Всем привет, меня зовут Kalach, ja буду играть w Hearts of Iron 4. A, przepraszam, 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 przepraszam. Macie kiedyś tak, że jak przegraliście w grę, to siedzi wam to cały czas w głowie i musicie wrócić do tej gry, żeby się zemścić? No właśnie, ja przegrałem z Związkiem Radzieckim i nie odpuszczę, dopóki nie rozbiję NATO i Unii Europejskiej. Witam was bardzo gorąco w modyfikacji Modern Dayowej Red Dusk, czy jakkolwiek się to nazywa, Red Dusk, Red Dusk, jakkolwiek możemy to tłumaczyć. Zapraszam was na zemstę. Zemstę Sowieckiego Sojuza. I będziemy grali drogą, którą przegrałem z NATO, bo chciałbym się, tak jak mówiłem, zemścić na NATO, chciałbym zwyciężyć i zobaczyć, co się tu wydarzy, ale jest jeszcze na Red Dusku opcja pójścia w Unię Euroazjatycką i wojnę z całym światem. No to nie będę ukrywał, jeżeli chcielibyście taki odcinek, to napiszcie mi w komentarzu: Kałach, zrób Unię Euroazjatycką. Jak będzie 2000 lajków, moi drodzy, to po tej podejście drugie robimy do Red Duska i dosłownie jedziemy. Oczywiście, moi drodzy, work in progress. Nie ma tutaj chyba designowania samolotów i dlatego polubiłem tą modyfikację. O Boże, dzięki Bogu. A czołgi? Czołgi też nie ma, co? O, no to to będzie coś dziwnego, moi drodzy. No ale standardowo starajmy się podnieść ten kraj z ruiny i musimy posadzić na tronie mojego kolegę, moi drodzy, ale to dopiero zaraz. Iście sowiecka gospodarka. Kibli nie ma, fabryk nie ma. Z tego, co kojarzę, musimy zejść w ostatnie słowa Janajewa, starać się reformować gospodarkę i później będziemy wybierali mojego kolegę z KGB do władzy. Dzisiejszy comment of the day sponsoruje JMC i tak dalej. Jaki zadowolony, jak to powiedział. No i to uwielbiam po wsparciu od ZSRR. Chodziło mi o to, że w ostatniej chwili dostałem karabiny od dziadka. I tylko to mi się spodobało, a nie Związek Radziecki. A na eneba.com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Boże kochany, jak widzę na reformę ekonomiczną Związku Radzieckiego, jego stagnacyjno rozpadający się kraj, to ja się nie dziwię, że ja przegrałem z NATO. Okej, i po zrobieniu, moi drodzy, Address the Party, musimy iść, moi drodzy, w KGB. Oczywiście, czyli w moją, jakby to powiedzieć, agenturę, tak? Drodzy, Putong zostaje prezydentem, okej, dobra, nasz czerwony car i teraz the problem solver New Sorat A. Boże, jaka Sorat A, co ja w ogóle gadam w jakimś języku Timbuktu. New Soviet Era i tak dalej, no i pójdziemy tutaj w Patruszewa, pójdziemy w przemówienie Putina i wiecie co, ja sobie będę robił te cele tak naprawdę, bo tutaj na razie nie będzie wojen, nie będzie niczego. Będę sobie rozbudowywał przemysł cywilny i zobaczymy, nie? Okej, doszło do wojny. Komunistyczna powstała komunistyczna Czechosłowacka Republika. Jeżeli komuniści wygrają, to nie będę ukrywam, nie będę zły, nie? Bo to będzie więcej wpływów u nas. W Polsce rządzi Marian Krzakiewski. Zobaczymy, co się wydarzy, nie? No oby komunistom się udało. No nie ukrywam, że nie mogę wysłać wolontariuszy. A nie mogę. Ty, no to czemu by nie wesprzeć komunki? Oczywiście, że tak. Pięknie, mamy tutaj już jedną dywizję, byle jaką sobie wybierzemy i postaramy się im wygrać tą wojnę, nie? Dobra, zobaczymy, jak te nasze czołgi działają. Boże, tutaj, o mój Boże, Polacy! Nie, to nie są Polacy. Boże, już myślałem, że będę mógł ich, wiesz, Mieć powód do zaatakowania. Tutaj niestety nie udało się, nie? Szkoda. Dobra, spróbujemy zająć Pragę, może oni wtedy skapitulują. Chociaż ja mam tylko jedną dywizję, to jest trochę lipa. O Boże, te czołgi sobie bardzo słabo radzą. Ja tu będę musiał tak template'ów pozmieniać, że to jest hit, nie? Przemówienie Putina zrobione, idziemy dalej. Czy udało mi się im wygrać wojnę domową? Proszę, powiedzcie, że tak. Błagam. Zajmij Pragę, błagam cię. Ja nie mam jak spinować, bo ja atakuję tymi dywizjami cały czas. Dobra, Praga zajęta. Czy to będzie koniec wojny domowej z Czechami? Błagam, powiedzcie, że tak, no. Dobra, jest świetnie. Ty, no to udało mi się wygrać wojnę. Gratuluję, mamy komunistycznego kolegę. I teraz musimy się zająć separatyzmem litewskim, ukraińskim. Zobaczymy, na czym to polega. Aha, muszę tutaj, mam crackdown on Lithuanian i musimy tutaj, moi drodzy, ten separatyzm tak naprawdę starać się zmiażdżyć wszystkimi, że tak powiem, siłami, jeżeli jest to możliwe, żeby ich po prostu zniszczyć. I to chyba powinno się udać dosyć łatwo. I muszę tutaj dywizję powysyłać. Secure the capital, ok. I to samo muszę robić z Ukrainą, w razie czego. I tutaj brakuje mi jeszcze pięknie. I tutaj muszę znaleźć Kychymel, tą prowincję. Tu musi być 6 dywizji. Okej. Wysyłam jak najszybciej, żeby jak najbardziej nam się udało, wiecie, at least 6 divisions. Boże, przecież tu jest miliard innych dywizji. Czekaj, czemu tego nie mogę zrobić? W Żytomierzu też musi być. Aha. Dobra, no mamy kontrolę nad wszystkimi, więc to okej, tutaj pójdzie pięknie. Okej, chyba mi się udało zabezpieczyć te tereny. Dobra, to jeszcze będzie trzeba, moi drodzy, w górach, czyli groźny. Okej, czyli tutaj prawdopodobnie. Tu będzie prawdopodobnie trzeba tą armię odesłać jak najszybciej. Dokładnie. I tu musimy zrobić dosłownie wręcz to samo. Pięknie. Pyk, pyk, pyk. Pięknie. Ty, udało nam się pokonać separatyzm chyba na Litwie, na Ukrainie i teraz tu. Prepare for future resistance. Udało mi się to wszystko zorganizować, więc teraz na spokojnie przygotowujemy się na Azerbejdżan, Litwę, Łotwę. Pierwsza fala cywilek też się skończyła robić, no i muszę rozpocząć robić drugą falę cywilek. Niestety nie mam żadnej innej opcji, ale idziemy na wojnę teraz. Dobra, panowie, fantastycznie. I teraz, że tak powiem, powinniśmy zmiażdżyć całe resistance. Pięknie. Okej, dobra. Tutaj będzie przejazd chwilowy. No i dobra, perfekcyjnie. A tu? Tutaj też na luźno. Wietnam prosi o sprzęt. Dobra, coś im tam wyślę, nie? Dobra. Na Łotwie doszło do tragedii. Estonia już też nasza. A, udało nam się. I teraz, panowie, jesteśmy praktycznie gotowi. Tutaj będzie wreszcie coś z marketem, żeby wywalić tą perestrojkę i wtedy będę mógł iść na wojnę. Naprawdę. Tylko czeka mnie tutaj jeszcze 30 minut, które wam daruję, budowania fabryk, nie? Dosłownie. Tutaj są dwie drogi i my wybierzemy reformistów. Fantastycznie. I teraz musimy oczywiście Pakt Warszawski, wszystko to porobić, żeby dojść tutaj. Dobra. I zaczynamy robić. Ty, w międzyczasie mam jeszcze decyzję, żeby sobie ulepszać gospodarkę, a to jest akurat fajna sprawa. Będę z tego skorzystam i w sensie zabiję się przemysłowo na pewien okres, ale i tak będę miał trochę fabryk i pójdziemy w lewo. Zobaczymy, nie? Przysięgam, że nie widziałem gorszego duchu w całym Hearts of Iron 4. Naprawdę gorszego ducha tej pierestrojki. I usuwam ją dopiero po chyba, moi drodzy, godzinie grania w Hearts of Iron, więc widzicie, ile wymaga ode mnie zrobienie czegoś takiego? Panowie, i teraz nadszedł czas. <clears throat> 2005 rok dopiero.
Ja mam do nadrobienia parę dziesiąt tysięcy sprzętu, więc będzie fantastycznie, ale kończymy już budować fabryki, moi drodzy, cywilne i zaczynamy kompletną, całkowitą industrializację Związku Radzieckiego. Zamierzam wybudować za Uralem tyle fabryk, że to dosłownie będzie przejechanka, nie? Zaczynamy. I doktrynę, w jaką sobie pójdę, to będzie planowanie. To będzie najlepsza opcja, jaką będę mógł wybrać. Dobra, panowie, będzie wojna, moi drodzy, ze wszystkimi. Z Rumunią, Bułgarią, Węgrami. Cały Pakt Warszawski będziemy wypowiadać wojnę. Mam już armię nawet gotową, nie? Nawet mam już armię przygotowaną, w razie czego, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że jak najlepiej i przetestujemy dopiero swoje wojsko i przetestujemy swoje template'y i zobaczymy, czy one będą w stanie coś zrobić. Okej, poszło, moi drodzy. Pięknie, dalsze cele to będziemy Warszawski Pakt, jak się odrodzi, to jeszcze nie. Dobra, zobaczymy. Ci już się przestaną trenować, okej. Poczekam sobie tutaj, żeby moje czołgi podplanowały i potrzebuję lotnictwa, bo widzę, że tutaj będzie wręcz fantastycznie, jeżeli go nie wystawię. Dobra, i moje czołgi z pełnym planowaniem chciałbym zobaczyć z czystej ciekawości, czy przebiją tą rzekę. Tutaj. Zobaczmy, czy sobie poradzą po prostu. Okej, tutaj oczywiście low supply, ale widzę, że po prostu przeszliśmy w sekundę. Z czystej ciekawości, jak walczą moje zmechy? Też bym chciał to zobaczyć. No nawet jakoś sobie radzą te zmechy, ale tutaj czegoś nie rozumiem, bo zwykła polska piechota ma takie statystyki, że wow, dosłownie wow, nie? To jest aż przerażające. No ale na szczęście chyba moje czołgi to powinny raczej... No o Jezus Maria, dobra. Dobra, panowie, co jak co, ale czołgi mamy naprawdę dobre, nie? Naprawdę fantastycznie wybijają po prostu wszystko na swojej drodze. Aha, bo tu jest jeden front, bo Czechosłowacja jest ze mną i tu jest drugi front. Więc ja na razie może zmiażdżę Polskę, nie będę wzywał Czech do wojny i po prostu zrobimy coś takiego, że później zmiażdżymy Rumunię. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dobra, bo o to dosłownie chodziło. Dobra, przejdźmy, moi drodzy, dalej. Ciekawe, czy po zdobyciu Warszawy oni się poddadzą. Zaraz sprawdzimy. Dobra, wejdziemy coś takiego. Czy będzie jakiś event związany z Warszawą? Dobra, weszliśmy do Torunia, okej. I te moje zmechy teraz możemy sprawdzić, bezequipmentowe. No nawet jak nie ma jakoś nasrane dywizji, to sobie radzą. I teraz zobaczcie, piechota atakuje mojego zmecha i go totalnie przepala. O co tu chodzi? Czyli te zmechy chyba jednak nie są takie dobre. Dobra, tutaj pójdziemy po prostu w odcięcie polskiej armii całkowicie, no bo innego wyboru zbytnio nie mam. Pięknie, nareszcie robimy nowe samoloty, więc wręcz fantastycznie. Tu muszę nowego fightera dać. Okej, tu mi się udało uciąć polską armię trochę, ale jak ja bym jej nie chciał niszczyć, to co wtedy? Chyba nie mam za bardzo wyboru. Dobra, panowie, skorzystajmy z naszych zmechów. Dajmy trochę wsparcia dla chłopaków tutaj. Zobaczymy, co się wydarzy, nie? Wątpię, że uzyskam zielone niebo nad NATO, tak naprawdę, no ale można pomarzyć, nie? Idziemy dalej robić C. Polska kapituluje i oni wszyscy kapitulują, więc ja teraz się zastanawiam, czy ja powinienem ich wciągnąć. Chyba powinienem ich wciągnąć i czy oni teraz się staną moim papetem, czy ja mam jakieś decyzje? Okej, Fate of the Eastern Europe. Dobra, i się samo zrobiło, czyli Polska jest moją marionetką z Jaruzelskim, Węgry i tak dalej. Okej, czyli zostaje nam tylko NATO, Warsaw Pact. Nie, moi drodzy, powraca Pakt Warszawski, jest fantastycznie. I co tu mogę jeszcze zrobić? Tu jest polityka i tu jest tak.
Ręka w Azji, deal with the West, czyli pójdziemy tutaj another century, another decade, no ale my będziemy dążyć tak czy inaczej do wojny, więc nawet jak coś, to wypowiemy wojnę po prostu, że tak powiem, tulpakiem, nie? Proszę Państwa, chyba jest wojna. Turkey refuses our demands. Dealing with the USSR Turkey crisis. I my chyba będziemy szli teraz na wojenkę. Jesteśmy już gotowi. USA proposes negotiations. Let's solve peacefully. Let's not get bothered with it. This will lead to war. Okej, czyli to będzie prowadziło do wojny. Ok. Preparing the army. USSR military build up on the Turkish border. Idealnie. Tylko że my w Turcji nie będziemy, moi drodzy, atakować, tylko w Europie. Specjalnie zaatakowałem Jugosławii i Skandynawii, żeby nie mieć dużego frontu. Let's back down for peace, we won't back down. Nie cofniemy się, oczywiście, że nie. And so it begins. Okej. Zaczyna się, moi drodzy. Ruszamy. The day. Ura, moi drodzy. Small Focus 3 for World War 3 will be available. Ruszamy, moi drodzy. Trzecia wojna światowa. Ura, moi drodzy. Jakieś drzewko ma być tutaj dostępne dla mnie, małe. Gdzieś tu szukam. Ty, ale żadnego drzewka tutaj nie ma obecnie. Dobra, nieważne. Jak tam samoloty moje, jak tam moje lotnictwo? Dobra, na razie wygląda to, powiedzmy, ok. Ale zaraz NATO prawdopodobnie sprowadzi tu milion wojsk. My mamy wojnę tylko z Francją na razie. Ja też nie chcę atakować Turcji. Już wam tłumaczę dlaczego. W sensie mogę spróbować tylko tutaj wjechać na chwileczkę. Uuu, ładnie sobie radzą te moje... Uuu, panowie. Ja nie chcę wjeżdżać, bo zobaczcie, że zajmujemy tutaj Kars. Ja do tego Karsu chcę podciągnąć kolejki, prawda? I będę starał się tutaj bardziej grać defensywnie w Turcji. A Niemcy przyjęły wyzwanie? Przyjęły. Moi drodzy, mamy czołgi gotowe na granicy z Niemcami. Zobaczymy, co to da. Spróbujemy uderzyć na początku. Wezwiemy Polskę do wojny. Call to Arms, bo mi jest bardzo potrzebna. I wezwiemy Czechosłowację. Dziękuję bardzo. I teraz spróbujemy, moi drodzy, uderzyć mniej więcej w ten sposób i zobaczymy, czy przełamiemy niemiecki, że tak powiem, niemiecką linię frontu. Tutaj to wychodzi perfekto. Tutaj jest już o wiele gorzej, ale te nasze czołgi, zobacz, naprawdę karają nieźle, nie? Fantastycznie. Dobra, jest pięknie na razie. Przejechaliśmy. Ruszajmy dalej, spróbujmy dalej ruszyć. Dobra, ruszamy powolutku do przodu. Pięknie. Dobra, moi drodzy, ruszamy dalej, ruszamy głębiej. Te nasze 8 dywizji sobie poradzi. No, ledwo sobie radzimy, ale jednak sobie radzimy, więc ja postaram się te czołgi tutaj powprowadzać na agresywnie, jak potrafię. Moi drodzy, czy ja zdobędę Berlin? Zerknijmy jeszcze na Turcję. W Turcji jest jeszcze ok. Trzymamy Kars i budujemy tutaj rzeczy. Turcja się wycofuje tutaj. Ok, dają mi trochę terenu. Fajnie. Spróbujmy w górach, nasza piechota. Średnio, słabiutko bym powiedział. A tutaj powietrznie będziemy bardzo mocno przegrywać. No to było do przewidzenia, bo NATO ma o wiele lepsze lotnictwo, chociaż też walczymy z nimi jak równy z równy na razie. Ty, i mamy Berlin pod kontrolą. Pod kontrolą. Pod jaką kontorą? Fantastycznie. Tylko zobaczymy, jak tutaj NATO wojska przybędą, czy my będziemy w stanie się im przeciwstawić, nie? Jakkolwiek. Zaraz sprawdzimy. Szczecin został zajęty. Spróbujmy tutaj złapać. Już wojska NATO przychodzą. Ej, stary, te template'y są najlepsze do tego moda. Bierzcie jak swoje. To są czołgi, moi drodzy.
A to jest piechota. I dosłownie robię ulululu. Dosłownie robię ulumulu, nie? Wololo. Proszę państwa, proszę państwa! Ja na tym modzie przegrywałem z NATO! Dlatego teraz powróciłem jako największy agent KGB w Polsce, żeby zemścić się za porażkę. Dokładnie, nie? Największy agent powrócił i mści się za porażkę w wojnie, nie? Ja tutaj pokombinuję zaraz z jakimś okrążeniem, bo chciałbym odciąć Niemcy od Francji i Holandii, ale przebijemy się tutaj na początku, to jest pierwsza faza operacji. Druga faza operacji to będzie uderzenie z północy na południe i później zobaczycie, co ja zrobię. Ja już mam w głowie plan, bo jestem, wiecie, naczelnym strategiem Hearts of Iron, tak? Wiadomo, spróbujemy tutaj wjechać i spróbujmy tutaj złapać przyczółek. Proszę państwa, prosiłbym bardziej coś w tym stylu zrobić. Dobra, na szczęście nasze setka ale wiecie co, problem jest z widocznością dla mnie, ale tak to jest okej w sumie. Dobra, tu raczej powinniśmy ich zmiażdżyć. Dobra, nawet poprzechodziliśmy gdzieś głęboko, fantastycznie. Ty, bracie, tu, ty ruszasz tu, bo musimy iść pod Hanower po supply huba, nie? Bo tutaj nie ma supply huba. Tutaj już nie ma. Okej, tutaj jesteśmy bezpieczni, tu też bronimy Czech. Czechy też próbują zaatakować, who cares. Dobra, na razie przeszliśmy bardzo fajnie i panowie pod Hanower ruszamy teraz naszymi wszystkimi dywizjami. O Jezus, jak te czołgi karają tutaj, stary. To jest aż fajnie, pięknie. Tylko żeby moje dywizje tutaj ogarnęły, nie? Dobra, mamy Hanower, więc poczekamy na linię kolejową. Tu trzeba poprowadzić leciutką ofensywę, żebyśmy się nie zakopali w attrition, nie? Trzeba zająć te linie kolejowe. I widzę, że to fantastycznie, moi drodzy, działa. Tylko niestety ja mam problem z samolotami ogólnie. Ale no walczymy. Tylko że też problem jest taki, że ja nie przeprodukuję NATO. Nie dam rady. To jest problem. Ale powinniśmy ogółem dawać radę, nie? Więc powinno być w porządku. Jesteśmy w miarę przygotowani nawet na ofensywę. Tu już się pojawia coraz gorszy attrition, ale na razie z tego co widzę, to nasze czołgi nie do zatrzymania są. Pomimo ogromnego attrition. Dobra, spróbujemy tutaj domknąć. Specjalnie Danii nie wrzuciliśmy w konflikt. Dobra, spróbujemy tutaj odciąć wojska NATO, to będzie bardzo ważne. No i świetnie, zobacz, zobacz ile dywizji NATO poszło do spania dosłownie. I to jest fantastyczne. Prosiłbym tutaj o zamknięcie po prostu tej armii. Ty, świetnie, idealnie nam poszła ofensywa na Europę. Turcja się broni, w sensie ja się bronię przed Turcją. Boże, ja tu widzę potencjał na takie okrążenie. Nie no, chłopie. Ja tu widzę straszny potencjał na okrążenie całej tureckiej armii. Wjechanie po prostu, wiecie co, zajmijcie Trabzon, niech będzie, bo to będzie dobry hubik, nie? Ale widzę taki potencjał na okrążenie. Dobra, najważniejsze, żeby to oni mnie atakują, bo ja bym chciał też zobaczyć, ile moje wojska mają w defie, bo aktualnie NATO za bardzo ze mną nie chce walczyć, to proszę domknąć. Pięknie jest. Tutaj proszę ich domknąć. Perfekcyjnie, chłopaki. Jest wszystko zamknięte. Dania jest w ogóle w wojnie z jakiegoś powodu jeszcze. Aha, i Norwegia też. Dałbym radę tutaj piechotką? Oj, chyba nie za bardzo, co? Niestety, moi drodzy, trzeba wziąć 5 dywizji, oddelegować je do generała, żeby nam się oni nie rozrali po kraju, nie? I damy to po prostu tak. Wiesz co, nawet z tych 5 dla bezpieczeństwa dychę tu rzucę, nie? Dobra, pięknie. Piękne jest okrążenie, piękne mamy zaopatrzenie. I teraz ja myślę nad okrążeniem, żebyśmy runęli po prostu tutaj na Kassel. Jeżeli to by siadło po prostu, I mielibyśmy tego supply huba, to by było wręcz perfekcyjnie, bo ja wtedy mogę runąć na południe i przeciąć NATO tutaj całkowicie, więc to by było spoko. Poczekamy sobie, później sobie weźmiemy czołgi do Kassela i praktycznie spróbujemy coś zrobić, nie? Dobra. Chociaż wiecie co, powiem tak, po co mikruję tymi czołgami 8 dywizji, prawda? Dodam je do głównej armii, niech oni się rozejdą gdzie chcą. O Boże, poczekajcie, ja Danię domknę, okej? I ruszymy na Europę. I ta nasza piechota nawet beznadziejna do obrony portów, to ona jest w stanie coś zdobyć. To jest najśmieszniejsze. I tu już moje betery dojeżdżają, nie? Proszę ich jak najszybszy dojazd tutaj i będziemy robić ofensywę też. Dobra, Dania została zajęta i zabezpieczona. Świetnie, więc teraz my postaramy się, moi drodzy. Sztoplikaza, o jakieś fajne okrążenie. Kassel został zajęty, tylko musimy go przyłączyć i będzie ok. Co tam słychać w Turcji? Turcja jak zwykle. Ty, nawet mam zielone niebo w niektórych miejscach, więc zaczynam powoli, powoli łamać, że tak powiem, opór NATO w powietrzu. No ale nie wiem, czy to tak wyjdzie superancko zaraz. Staram się ich zwalczać, ale zobaczymy. Kassel zajęty, fantastycznie. Moi drodzy, to teraz zróbmy tak, że spróbujemy po prostu przeciąć ich na pół, nie? Powinno nam się to udać. Powinno nam się to udać. Zajmijmy Erfurt. Dobra, tu mam dywizję. Ile tu jest? 17 dywizji, więc zrobimy tak. Na razie dzielimy to. Dobra, jest wręcz, nie ukrywam, fantastycznie. Boże, jak nasze BTR-y, wojna z NATO, panowie. Co tu się dzieje w ogóle? O, nie pozwolić im stąd wyjść, chłopie. Serio, bo tu jest fajne okrążonko, się szykuje. Ale jajaj, ale oni też potrafią ugryźć. Dobra, pięknie jest. Boże, okrążyliśmy to. Pięknie, panowie. Ty, nasze dywizje krączą czwórkę defa. LOL. Pięknie. Jeszcze mogę doktrynę wziąć? Teraz zobaczmy, chłopie, postarajmy się ich pospychać już, nie? Żeby nasze dywizje zwolnić na główny front. Tutaj się przebijamy, więc jest spoko. Spróbujmy Frankfurt zająć. Amerykanie już przybyli tutaj do Europy. Tego się właśnie bałem. Niestety nasz agent KGB w Ameryce, widzę, nie zadziałał zbytnio dobrze. Na szczęście Szwajcarii nie ma w NATO, więc też mogę tam zmanipulować coś. Frankfurt zajęty, pięknie. Okej, do przodu, bracia. Dobrze idzie, panowie. Nuremberg to jest hubik, więc też go biorę. Tutaj się wszystko rozgrywa o zaopatrzenie, nie? Wszystko o zaopatrzenie, więc ty, ale stary, idę jak burza nawet z zerowym zaopatrzeniem. To jest hit. Patrz, no nie gadaj. Panowie, ty, czy ja właśnie dokonałem okrążenia połowy armii NATO? Na to wygląda. Na to wygląda, wiecie o co chodzi, ale żarcik. Ty, czy ja okrążyłem armię NATO? Na to wygląda! Boże, kochany, zaraz się zesram ze śmiechu. Taki dzisiaj kompendium humoru, nie? Dobra, i teraz bęc i robimy... O Jezus Maria, 40 ponad dywizji z mechów? Chłopie, to bajabongo, nie? Pięknie. Dobrze, dopchniemy teraz południe i zaplanujemy operację sterczący dręgol. Erekcyjny potwór. Zaplanujemy taką operację zaraz. Boże, Niemcy się już poddali, nawet nie zdążyłem nic zrobić w tych Niemczech. Dosłownie. Już się poddali po jednym okrążeniu? Tragedia. Monachium zajęte, do swidania. No i panowie, dobrze, teraz rozpocznę planowanie bardzo ważnej operacji, moi drodzy. Tutaj nasze dywizje będą miały kolor żółty, bo jestem Daltonem i mi lepiej będzie widzieć. I operacja tutaj będzie się, moi drodzy, nazywała ogólnie, to będzie operacja spocony erekcyjny diabeł. Tak będzie wyglądała ta operacja.
I tutaj mamy zaplanowaną operację Spocony Erekcyjny Diabeł. Moi drodzy, ona będzie polegała na tym, że rzucę, że tak powiem, 7 milionów czerwonoarmistów dosłownie na Paryż, krzycząc wololo i śpiewając sowieckie piosenki. Będziemy atakować przed siebie, nie? O, dobra, tutaj też nam się udało odepchać na razie. Leciutko, bo leciutko, ale jednak coś powypychaliśmy, więc jest git. Odzyskamy te chociaż tereny. Lekko, bo lekko, ale jednak niech będą. Dobra. Dobrze, moi drodzy, wystawiam 46 dywizji jeszcze do tego pana, bo oni nam muszą posłużyć, moi drodzy, w strategicznej operacji Oddech Twojego Ojca. Tutaj zaplanowaliśmy taką operację, czyli to będzie po prostu takie jakby szybkie uderzenie, no tak jak podchodzisz do swojego ojca i on coś mówi w niedzielę, wiesz, jadł cebulę i wiesz, 3-sekundowy kontakt już wiesz, żeby cię zabił tym oddechem, gdyby nie zasłaniał ust, co nie? Więc to jest mniej więcej coś takiego, więc jesteśmy w miarę gotowi i teraz tak, nie mogę się posłużyć operacją na dwóch frontach, więc postaram się ruszyć tutaj, bo tutaj w miarę to wojsko NATO jest w mniejszej ilości i teraz zrobimy dosłownie, że tak powiem, coś takiego, nie? Próbujemy dosłownie właśnie tymi szybkimi BTR-ami ich dosłownie odciąć, to główne wojsko, więc udało się, dosłownie można powiedzieć perfekcyjnie, nie? To wyszło. Praktycznie cała armia turecka została zmiażdżona i już się rozlewamy na Turcję. Też moim celem nie jest zdobycie całej Turcji, więc jakoś powinniśmy dać radę, nie? Żeby zająć po prostu dobre pozycje, idealnie i tutaj sobie po prostu staniemy, bo tylko tyle nam jest tak naprawdę potrzebne. Więcej nie muszę zajmować, bo chcę ściągnąć wojska NATO przed główną ofensywą w Europie. Okej, dobrze, NATO już, moi drodzy, ma tutaj coraz więcej jednostek, więc zobaczymy, czy będziemy w stanie dokonać jakiegoś przełomu. Z tego, co widzę, to nawet zobaczcie, że teraz już nie idzie nam tak łatwo wojna. Wiecie, o co chodzi? Nie idzie nam tak już łatwo wojna. A mamy dużo wojska, ale już tak łatwo nie puszujemy. Zobaczmy, jakie to jest okrążenie. Tu się coś udało okrążyć. Bardzo dużo dywizji, fantastycznie. I tak dobrze poszło, że nam w ogóle tutaj dało się wjechać, nie? Perfekcyjnie. Dobra, jestem nawet gotowy, panowie i panie. Okej. Czas na operację, moi drodzy, erekcyjnego diabła. Puszczamy go. Czy nasze dywizje dosłownie, to jest widok z drona teraz, z Orlana. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda i zmienia się front. Nie no, poszliśmy, panowie, poszliśmy, idziemy na sam Paryż. Boże, to jest kompletne zniszczenie. Stary, to jest kompletny przejazd. Zobacz, front się jeszcze tu zbugował, widzę. Ale przeszliśmy totalnie. LOL, ty, stary, przecież to jest kompletne unicestwienie ich armii. NATO, zobacz. XD, ile NATO ma strat w wojnie? Boże, 2 miliony, my tylko 500 tysięcy. Boże, kochany. I teraz czas puścić się jeszcze w Turcji. Perfekcyjnie. Jakim cudem tutaj USA wylądowało? Naprawdę ktoś im tu pozwolił wylądować? Tragedia. Zaraz tam podeślę posiłki, ale aktualnie starajmy się pokonać Turcję. Francja została dosłownie zmiażdżona, bo tutaj nie można mówić o porażce. Francja po prostu została, no, NATO w Europie zostało unicestwione. Mam nadzieję, że tu jakiś fajny, oskryptowany pokoik by można było prosić, czy coś takiego, prawda? Ask for peace with NATO. Kontroluje Włochy, Hiszpanię, Norwegię, Republikę Heleńską i Turcję. Dobra, zrobimy to. Bez problemu. Bez problemu to zrobimy, nie? Tutaj wyślemy troszeczkę naszych chłopaków jeszcze, żeby sobie w Gibraltarze zobaczyli zabytki i powinno być ok. Tutaj nasi chłopcy właśnie Imperium Aleksandra Wielkiego odwiedzają, więc teraz oczywiście Grecja. No i tu trzeba, bo niestety... O Jezus Maria! No, Na Krymie można powiedzieć temperatura wzrosła, ale oczywiście nasza propaganda nie będzie mówić o takich rzeczach, prawda? Więc nic się nie stało na Krymie, nie ma żadnych dowodów, że Łukasz Kałach wiedział o bombardowaniu Kryma atomowo przez NATO, nie? Nie ma takich dowodów kompletnie. Nie wiedziałem o tym. Dobra, czy my idziemy wyspami w ogóle zamiast tędy? O, dobra, nareszcie. Dobra, tutaj też 30 jak najszybciej. O, Kijów stoi w ogniu. Okej, nic nie powiem, bo już mnie coś kusiło. Uszczypliwy komentarz. Więc teraz, moi drodzy, co? Teraz Hiszpania. Okej, perfekcyjnie. Nie wiem, dlaczego te 48 dywizji jakoś nie jest w stanie w ogóle zaatakować, mimo że powinny. I tutaj bym prosił też panów o atak. Serio. Tutaj moje dywizje, powinniście ich domiażdżyć już. Dobra, bo już jesteście wszyscy na pozycjach. Dobra, Amerykanie tutaj zostali odciągnięci i odcięci. Dobrze, wezwiemy sobie tutaj do III wojny światowej Rumunię. Super, zmiażdżymy ich. No idzie perfekcyjnie jak na razie, no nie mogę narzekać. Dobra, Hiszpania, Portugalia też jest zniszczona. Potrzebujesz tylko Hiszpanii, Portugalii, Norwegii i Heleńskiej Republiki. To tutaj doślemy zaraz wsparcie, bo to jest tylko 10 dywizji, więc uwaga, dosyłam tutaj wsparcie 30 dywizji i oni będą prowadzić ofensywę zaraz. Ok? Tutaj 30 dywizji zmiażdżyliśmy na to. No i perfekcyjnie w sumie. Pięknie. Tutaj szybko, żebyś przyszedł. Tutaj nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje w ogóle. Tutaj się front chyba zmiażdżył po prostu jakoś dziwnie. Prosiłbym tutaj, żebyście wjechali. Ok. A panów tutaj, nie? Jak najszybciej. Dobra, chyba powinno być ok. Hiszpania i Portugalia zostały zmiażdżone kompletnie, więc teraz czas na Włochy i chyba będziemy mieli PiSa zaraz. Ty czekaj, czy tu do tej 40 ktoś już dojechał? A nie, bo oni stąd wyszli, Boże. Ruszaj tam. Dobra. I ty jak najszybciej, bracie. Dobra, tutaj muszę niestety przyspieszyć, bo widzę, że już ta gangrena się rozlewa na całą Turcję. Aha, no tak, klasycznie, paradoks AI, kto by się spodziewał czegoś innego. Dobra, i później ty lecisz tu i tutaj, stary, ale ty połowę dywizji już tu dajesz. Dobra, okej. Tak powinno być w porządku. Dobra. Aha, bo te wysepki przeklęte tutaj, Boże kochany, naprawdę. Dobra, pięknie jest. Okej, teraz wylećcie już tu. Dobra, powinno być okej, wy jesteście gotowi i wy też. Dobra, miażdżymy Turcję do końca. Teraz na Norwegię ruszyliśmy, więc jest luks. Powinni to nasi zdobyć, nie? Dobra, i teraz zobaczmy. Brakuje mi jeszcze Norwegii. No to to jest bez problemu, więc teraz Norwegię przejedziemy już na easy. Super, panowie, wygraliśmy wojnę z NATO. Nie ukrywam, że się nie spodziewałem. Tak samo jak się nie spodziewałem, że moje dywizje dadzą się okrążyć. Dobra, ale na szczęście jednak, dobra, niech będzie. Dlaczego wy nie atakujecie? Ty, co się tu w ogóle dzieje, stary? Wasza 40 jest tu, prosiłbym tu atakować. Hej. Wasze 40, wasze 30 jest tu? Dobra, połącz to w jedno i zróbmy to raza porządnie. Bo tu już widzę, że się naprawdę dzieje istna tragedia, nie? Dobra, ruszajcie wszyscy. Jezus Maria. Tego właśnie nienawidzę w Hoju, tych psujących się linii frontu. Okej, moi drodzy, i teraz mogę zapytać o pokój z NATO. Okej. USA accept peace deals. USA usual way capitalism in Europe is finally dead. Panowie, zabiliśmy kapitalizm w Europie. Z tego co widzę. Okej. I co się wydarzyło teraz po tej wojnie? Z czystej ciekawości. NATO dalej istnieje. Okej. I nasz Pakt Warszawski też istnieje. A co to oznacza? Bo my nie dostaliśmy... Czekajcie chwilę. A nie, dobra, zrobiłem drzewko teraz do końca, moi drodzy. Europa is red, red sun over Europe. I myślałem, że będę miał jeszcze jakieś drzewko, ale nie mam. Dosłownie nie mam. Udało mi się zalać całą Europę na czerwono. W sensie, że demokratyczne Niemcy, komunistyczne, tutaj Francja. A kto rządzi w Niemczech? Ten. A w Polsce rządzi Jaruzelski.
Okej. To jest wszystko zrobione, moi drodzy, fantastycznie. Udało nam się zdominować kompletnie całą Europę i nie mam już żadnych celi. Fall of the NATO. Okej. Niestety mój przemysł wygląda no tragicznie. Kurdish State. Option 1, 2 czy 3. Option 3 niech będzie. Dobra, Reestablish Czechosłowacja. Aha, czyli tutaj mamy eventy teraz o zwracaniu ziemi, czy coś w tym stylu. Okidoki. Okej. Totalnie dla żartów powiedziałem wojnę Chinom już, bo chciałbym zobaczyć, czy ja byłbym w stanie ich zmiażdżyć tym template'em na planisku. Okej, widzę, że to działa perfekcyjnie, nie? Widzę, że to działa perfekcyjnie i chyba bym nawet był. Wydaje mi się, że jakbym złamał Mandżurię, to raczej wchodzę do Chin chyba jak w podstawce dosłownie, tak mi się wydaje. Dobra. I tutaj zobaczmy. Ty, no i chyba z tego, co widzę, to tak, bo tutaj zajmujemy coraz więcej już tych hubów i tu jedynie to by chyba trzeba było podciągnąć kolejkę w sumie, tak mi się wydaje. No nie wygląda to źle, nawet z tego, co widzę, to ich łamiemy dosłownie w sekundę, nie? Okej, czyli pokonanie Chin też by było banalnie proste na tej modyfikacji, z tego, co widzę. Tym bardziej, że dostaliśmy się już na tereny z infrastrukturą i robimy totalną sieczkę, nie? Więc dobra, czyli tu mamy pokój i Chiny zostają naszą marionetką. Aha, a przemysł dalej. Boże, 4 linie. Stary, przed robieniem drzewek wojskowych przysięgam, że miałem tutaj z 8 czy 10 linii pracujących, nie? Tragedia. Praktycznie zrobiłem, moi drodzy, 90% kontentu na tej modyfikacji. Pamiętajcie, będzie 2000 polubień, nagrywamy drogę jeszcze inną na tym modzie. Dzięki za uwagę, a sprawdźcie teraz te filmy, które wam się wyświetlają. Inne.